Dobrze. Jeszcze Emporia i wystartują. Dobrze. Ruszyły. Wigo przyjął start dobrze i poprowadził. Na ostatniej pozycji Eldaron. Wigo, Mantiki, Cetula, Chaza, dalej Emporia, Espar i na końcu Eldaron. Wyjście na przeciwległą prostą, Wigo na czele. Na drugiej pozycji galopuje w tej chwili Mantiki, tuż Cetula, za nimi Chaza, następnie Emporia, przy Emporii Espar i nadal Eldaron na ostatnim miejscu. Wigo, Mantiki, Cetula, Chaza, Espar, dalej Emporia i Eldaron. 1400 metrów do celownika. Wigo, Mantiki, Cetula, Chaza, Emporia. Emporia poprawiła na blisko raczej. Wszystko to razem z wyjątkiem oczywiście Eldarona na ostatniej pozycji. Mantiki z Wigo mają przewagę nad Cetulą i Gazą. Odstęp Emporia, odstęp Eldaron oraz Espar. 900 metrów. Para Wigo i Mantiki ma przewagę nad parą Chaza Cetula, za nimi galopuje Emporia, odstęp Eldaron, odstęp Espar. I za chwilę wyjście na końcową prostą. Wyprowadza Wigo, mocno jechany jest Mantiki, tam przy bandzie zyskała Cetula, prowadzi Wigo, nadal Wigo, finiszuje Chaza. 400 metrów do celownika, Wigo Chaza. Wigo Chaza, Wigo Chaza. Te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Chaza mocno atakuje Wigo i go wyprzedza na około 150 metrów przed celownikiem. Chaza Wigo, Chaza Wigo, Chaza Wigo, nadal, tu się chyba nic nie zmieni. Chaza Wigo, Cetula i w celowniku Chaza, Wigo, Cetura, Eldaron, Emporia, Mantiki i Espar.